Moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was Po cienkim lodzie sezon pierwszy, odcinek trzeci. sześć procent historii przeszłam. Jak widzicie, dalej trwa brylantowa gorączka jeszcze, więc jeszcze jest chwila czasu, żeby zagrać. Niedługo zaczyna się dzień herbatki, ja pewnie go poświęcę na przewijanie żagli we mgle, tak sobie myślę. No ale co dzisiaj? Znajdź zbawienie w swoim bliźnim. Eee, droga mm, ciemności i punkty autorytetu, wszystko to nam się przyda i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Pa! Wow. Okej, kochani, Po cienkim lodzie, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Rozdział trzeci, sezon pierwszy. Uwolnij mnie. Od razu mi się skojarzyło z Mojżeszem. <laughs> Tylko ja mogłam skojarzyć coś takiego z Mojżeszem, tak wiem. <clears throat> Jest tam e, w jednej wersji Mojżesza, w takim filmie o Mojżeszu jest e, piosenka, gdzie śpiewają Uwolnij nas. Więc chyba coś jest ewidentnie ze mną nie tak, że tak to skojarzyłam, no ale nic, grajmy. Mniej, mniej więcej pół roku wcześniej. Ariel. Uff, widziałeś to? Wysiadłam z ciężarówki, odgarniając przylepione do czoła kosmyki włosów. Mężczyzna zniknął ledwie na chwilę i wrócił z butelką zimnej wody mineralnej. Rick długo uczył mnie, jak się kierowa, kieruje cię, ciężkim wozem. Wreszcie osiągnął sukces. Byłam bardzo podniecona, na co niecodziennie przecież udaje się poradzić sobie z trudnym zadaniem, ale naprawdę robiłam postępy. Rick uśmiechnął się, leniwie zaklasnął w dłonie, był w poważnym nastroju, ale pozwalał sobie na chwilę luzu, kiedy widział mnie w takim doskonałym humorze. Gratuluję, bardzo produktywnie spędziliśmy czas. Srogi mężczyzna, który widzia, który, którego widziałam w gabinecie Petera, zmienił się w oczach, jego podejście do mnie stało się inne. Wszystko dzięki tobie. Objąć go, przybić piątkę, podziękować słowami. For a droga ciemności, co nam to da? Moja radość nie miała granic, ale zmęczenie zwyciężyło. Oparłam się łokciem o pakę <clears throat> ciężarówki, wyciągnęłam przed siebie otwartą dłoń. Z początku nie bardzo wiedział, co, o co mi chodzi, ale po sekundzie przewrócił oczami. O kurde. Powtarzając mój gest, palnął swoją dłonią w moją. Uśmiechnęłam się z zawstydzeniem. Niepokonana. Rick nawet nie starał się mnie specjalnie rozśmieszyć. Udawało mu się to automatycznie, bo bawiła mnie jego nadmierna powaga. <clears throat> Ostatnimi czasy jego spojrzenie się zmieniło. Jeśli wcześniej było obojętne i srogie, to teraz zrobiło się pełne zainteresowania, niemal przyjazne i zatroskane. Rick zadawał mi tylko jedno i to samo pytanie, czy jestem gotowa na takie trudne zadanie, czy jestem pewna, że tego chcę. I za każdym razem odpowiadałam jednakowo. Wiesz... Mhm. Droga wysokiego autorytetu. Grałem wcześniej w pokera z oceanem i jego tak zwanymi kumplami. I co? Coś cię naciągnęli na pieniądze?
Wiem. Yy, prosiłeś przecież, żebym wczoraj wpadła i serwowała drinki. Wiesz, dlaczego jemu nalewałem herbatę, a pozostałym whisky? Trudno się nie domyślić. Niektórym z tych typów wpadłaś w oko. Oceana to wnerwiło, groził im. Dlatego nawet palcem się nie tknęli. A ja myślałam, że on po prostu skupili się na grze. Niesamowite. Ocean nie pozwala krzywdzić swoich ludzi. Więc można uważać, że jestem swoja? Tak właśnie. Przypomnij mi, kiedy ruszamy. Jutro w nocy musisz nabrać sił. I przy okazji włożył rękę do kieszeni, próbując coś znaleźć. Wreszcie wyjął niewielką fiolkę, podał mi ją. O nie! Wpa- wypadło ci. Zobaczył tabletki. Oczy zrobiły mi się okrągłe, co dało mu znać, że nie mam zamiaru zdradzać mu swoich sekretów. Co mam wymyślić? Rick, ja... Wiem, zasięgnąłem o tobie informacje jeszcze zanim zaproponowałem ci pracę, ale o matce dowiedziałem się całkiem niedawno. Zakryłam oczy dłonią. Przykro mi. Położył mi rękę na ramieniu, dając otuchy, go, ty, otuchy. Pochylił się nad moim uchem, szepcząc łagodnie. Nikomu nie powiem. Dziękuję. Ja też swojego czasu straciłem brata. Biedny Rick. Teraźniejszość! Czyli to, na co wszyscy czekali, aż będzie mój wywód tak zwany. Staliśmy pośrodku holu. Yy, oczy, o, kochani, wywód się zacznie w momencie, kiedy poznamy imię tajemniczego nieznajomego. Holu, nie odrywając się od siebie wzroku, gdzieś daleko rozległo się miarowe tykanie zegara. Ostatnim razem, razem nasze spotkanie było przelotne i przypadkowe. Wasz wszystko stało się szybko, ale ja go zapamiętałam. Nie można było przewidzieć, że tak szybko znów się zobaczymy. Dostrzegł moje zmieszanie, uśmiechnął się lekko, spod długich rzęs wyjęły się hipnotyzujące szare oczy. Jakże pani tu weszła? Ja, ja przyjechałam do Briana. Drzwi były otwarte. Przepraszam? Jak ja, ja, ja przyjechałam do Briana? Brian wysłał mi ten adres, to ja powinnam zapytać, o co on tu robi. Najpra- to najprawdopodobniej jego dom, czyli to ja powinnam zadawać pytania. Co pan tu robi? No właśnie, mordo. Odpowiada pani pytaniem na pytanie, przebiegle, ale niezbyt efektywnie. Nie ruszył się z miejsca, nie odrywał ode mnie spojrzenia, po prostu czekał. Unosząc podbródek, rozluźniłam ramiona, wpuściłam powietrze. Myślę, że problem tego, jak tu weszłam, omówię z Brianem, więc niech pan łaskawie. Mężczyzna uśmiechnął się bez, bez słowa, wskazał ręką mm, następne pomieszczenie. Spojrzawszy na niego niedowierzaniem, z niedowierzaniem długo się wahałam, ale ostatecznie zdecydowałam się przejść dalej.
Weszliś, weszliśmy do dużej kuchni. Wow, ile tu produktów Brian ma. Widzę, jakieś gotowańsko było. E, do dużej, jasnej kuchni. Siedząc po widoku, ktoś tu pracował nad kulinarnym arcydziełem. Produkty były rozrzucone, chaotyczne. Widocznie ów ktoś złożył się nie na żarty. Rozejrzałam się i upewniłam się, że byłam tu tylko ja, ja i nieznajomy. Szedł za mną. Kiedy zorientowałam się, że nikogo tu nie ma, odwróciłam się. A co to znaczy? Proszę usiąść, Brian zaraz przyjdzie. Proszę mi najpierw powiedzieć, z kim mam zaczy- zacząć rozmawiać. Nazywam się Hodge. Hodge Baker. Dobra, kochani, to jest ten moment wywodu. Więc na początku, ym, nie chcę też mówić zbyt, zbyt wiele dla osób, które wiecie, for, pierwszy raz, o, raz tą historię, ale tak, Hodge. Ym, ogólnie to, na początku mój stosunek do niego, w sensie, jak zobaczyłam jego postać, jak zaczęłam grać na komputerze, to ja takie, oh my god, to jest podróba ludzka i to mnie rozwaliło, w sensie yy, jakby miałam taki negatywny stosunek, ale później stwierdziłam, że to może nie jest jednak ten, tylko takie bardziej coś nowego, zastąpienie i tak dalej. Przepraszam Cię, Lucy, za to, <laughs> że Cię obgaduję, w sensie i Hodge, przepraszam Was, mordy moje, kocha, znaczy się, yy, no. <laughs> I pomyślałam, że może coś więcej z tego wyjść i jak poznawałam go w pierwszym sezonie, nie będę mówić, co się tam dokładnie działo, to zaczęłam się przekonywać, że on jest tajemniczy, taki szarmancki, taki inny i to mnie jakoś z niego pociągnęło, więc możecie się jakiegoś romansiku spodziewać. No, no troszkę zaspoilerowałam, troszkę tutaj <laughs> się ten, no ale to jest mój wywód na ten temat. Yy, bardzo naprawdę tajemniczy i taki trochę też yy, mężczyzna, który yy, nie dopuszcza nikogo do siebie, jest taki, wiecie, i ja jako tako ludzka już nie ma, a może to w jakiś sposób nie ma być tego typu coś jak podróbka, tylko bardziej coś jako zastąpienie, jako zalepienie dziury w sercu, więc no, to jest mój wywód. Uniosłam brew, dając do zrozumienia, że to imię nic mi nie mówi. Nie bacząc na to, usiadłam na krześle i oparłam się łokciami o blat. Are you? Okej. Aha. A nie, a, ach, <laughs> Jezus Maria, czytać nie umiem. Ach, pani nic o mnie nie wie, szkoda. A co miałabym wiedzieć? Ależ zarozumiale. Ym, pewny siebie. Kawa czy herbata? Nie czekając na odpowiedź, podszedł do szafki z naczyniami i wyjął dwa białe kubki. Niech będzie herbata, kawa. Mm, kawa, I'm ciekawa girl. Ciekawy wybór. Postawił jeden z kubków w ekspresie, do którego złożył torebkę herbaty. Nie lubi pan kawy? Przywykłem pić ją tylko rano.
Proszę posłuchać, to bardzo uprzejmie z pańskiej strony, ale ja przyszłam do... Pamiętam, proszę go nie poganiać. Z zdenerwowaniem mówiłam szorstkim i czasem niewyraźnym głosem, ale on nie miał problemów z dykcją, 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 <laughs> z wymową. Jego głos był miękki, melodyczny. To był głos pewnego siebie człowieka, dosłownie raj dla uszu. Oh my god, nie zakochuj się, nie wsłuchuj się tak w jego głos. Jednocześnie mnie to podniecało. A <laughs> podniecało i sprawiało, że byłam poddenerwowana. Przegląda mm, ważne dokumenty, z którymi nie zdążyłem zapoznać się w hotelu. W hotelu? Zmarszczyłam brwi. W myślach ujrzałam obraz niedalekiej przeszłości. Koleżanko, on cię pożera wzrokiem. Naomi, zamknij mordę. Hmm, przepraszam, czy ja pani gdzieś już nie widziałem? Myślę, że nie należy już, już pa, pan, pan zatrzy-, pani zatrzymywać. Teraz już nie do końca jaśniej, ale nie do końca. Bez słowa wzięłam w dłonie podany mi kubek, nie odrywając wzroku od mężczyzny. Proszę, zapy- proszę, można zapytać, ym, co się stało z Brianem? Y, czym się pan zajmuje? Ym, dlaczego jest pan taki troskliwy? Y, ile mam jeszcze czekać? Why do you have a troskliwy, proszę pana? Y, będziemy tutaj zbliżać się do Hodge. O czym pani mówi? Moje pytanie zainteresowało go. Odsunął kubek i podszedł bliżej. Przywitał mnie pan przy wejściu, zaproponował kawę lub herbatę. Sam pan ją zrobił i teraz zabawia mnie rozmową. Mógł pan po prostu zostawić mnie w kuchni, żebym poczekała na Briana i samemu wrócić do, i samemu wrócić do niego. Jego palce drgnęły, jakby chciało coś złapać, ale pod ręką nie było niczego. Wydawało mi się, że dosłownie ugryzł się w język. Widocznie próbował nie powiedzieć czegoś nie na miejscu. Zainteresowałaś Hodge. Yy, jesteś pani spostrzegawcza. Uwierzy pani, jeśli powiem, że chciałem być gościnny? W ten sposób? No proszę pan. <laughs> Hodge odszedł mnie i zatrzymał się z tyłu, kładąc ręce na oparcie mojego krzesła. Poczułam, że się krztuszę. Nie mogę zrobić kolejnego wydechu. Emanował niebezpieczeństwem i władzą. Władzą? Jaką znowu władzą? Czułam się jak yy, w niewidocznej pułapce. Ale dlaczego właśnie w jego obecności? No, siebie się spytaj, mordeczko. Nie wi- nie uwierzę. No, a dlaczego miałabyś wierzyć? Dobra, wait a second, I have a zmienię strój, bo trzeba tutaj dbać o to od pierwszej chwili. Dobra, na razie to w tym zostaniemy.
Nie uwierzę. Słusznie. Mam wrażenie, że nieobecność pani przyjaciela wcale pani nie zaniepokoiła. Brian jest niezadowolony. Nie, nie, nie to, że nie zadowoliła, tylko no tak się z panem dziwnie poczułam, że troszkę tutaj się sytuacja rozwinęła. No wiadomo, wie pan o co chodzi. Mężczyzna zmarszczył brwi, patrząc mi w twarz. Jakbym się nie stara... Jakbym się nie starała podziać gdzieś wzrok, nie udało się. Dlaczego pan się tak gapi? Coś nie tak? Dlaczego się tak gapisz, mordo? Nie całkiem się, nie cackałam się z nim yy, i tym, kim nie był. Jeszcze tylko tego brakowało, żebym bała się odezwać. Hodge zupełnie jakby wyłonił się z mgły, od razu zmieniając wyraz twarzy. Proszę wybaczyć mój brak taktu, ale czy nie miała pani nigdy wrażenia déjà vu? Co to ma ze mną wspólnego? Mam wrażenie, że już gdzieś panią widziałem. No w hotelu, ale przed hotelem? Pro poprawił kosmy, poprawiłam kosmyk i odrzuciłam włosy do tyłu, odsłaniając szyję. Ta rozmowa zmierza w bardzo, ale to bardzo, bardzo dziwnym kierunku. Obserwował każdy mój ruch, co jeszcze bardziej napawało mnie lękiem. Oboje mieliśmy do siebie ostrożny stosunek, choć znaliśmy się dosłownie dziesięć minut. Hmm, a nie chciałaby pani... Czego? Jeszcze tu jesteś? O kurde, ostro się zrobił. Mm. Brian wpadł do kuchni, wzburzony jak kipiący czajnik. Zanim wybiegł pies, zatrzymawszy się obok chłopaka, warknął w stronę Hodge. Sam, spokojnie. Frrr. Siad. Urr. Spokojnie, spokojnie. Przestraszona zerwałam się z krzesła. Odeszłam do tyłu bliżej okien. Ariel, skąd ty... Rzecz w tym, braciszku, że jesteś nieostrożny i zostawiłeś otwarte drzwi. B, b, braciszku? Nie, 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 nie. A właśnie, że tak, Ariel. Więc jak, wrócisz do firmy? Brian podszedł do niego do, z dokumentami w rękach. Kurde, wy przy mnie takie sprawy? I powoli podarł je na kawałki i rzucił na podłogę. Aha, czyli mam cię w dupie i wypierdalaj. Yy, innymi słowem. Hodge zmienił się na twarzy, ale wciąż milczał, patrząc, co robił jego brat. Kiedy z papierów zostały tylko strzępy, Hodge jest zazwyczaj, zazwyczaj spokojny jak na to, co ten drugi brat robi. Brian na pewno nadepnął na nie, wpatrując się w podłogę.
Powtórzę jeszcze raz, wolniej, żeby do ciebie doszło. Nigdy! Tato byłby niezadowolony z takiego stosunku do pracy. Jego już nie ma, zostaliśmy tylko my. A tobie udało się wszystko zepsuć. Wynoś się! Zrozum, że to nie koniec, bracie. Hodge z krzywym uśmieszkiem wręczył Brianowi niedopitą herbatę, a potem podszedł do mnie. Był, miło było panią poznać, Ariel. Wzajemnie zignorować wszystkiego dobrego. Wzajemnie, mrał. <laughs> O nie, Brianowi się to nie spodobało. Zmieniliś, wymieniliśmy uśmiechy. Brian obserwował nas i zacisnąwszy usta. Kiedy odwróciłam się w jego stronę, z zawstydzeniem opuścił wzrok. Był wyraźnie niezadowolony. Znacząco poprawiłaś stosunki z Hodge. Yy, trzaskając drzwi, stał, yy, stał się znakiem tego, że można spokojnie odetchnąć. Uff! Pies od razu się uspokoił. Przybrał bardziej przyjaźny wygląd. Aż tak nie lubi Hodge'a? Podczas gdy Brian zbierał kawałki papieru, wyrzucając je do kosza na śmieci, podeszłam bliżej. Sam zbliżył się do mnie, węsząc. Cześć! Brian, odchodząc ciężko z powodu wybuchu gniewu, zupełnie jak gdyby przybiegł, przebiegł maraton i nie dotarł do finału. Oboje nie mamy do siebie masę pytań, ale najpierw obejmę go, dodam mu otuchy. Obejmę go, niech się chłopak nie denerwuje. Nie wypo... No w sensie to jest przyjaciel, to możemy. Nie wypowiadając ani słowa więcej, zrobiłam jeszcze jeden krok i się stąpając na palce objęłam go za szyję. Zawstydził się trochę, ale pochylił się lekko, żeby mi było wygodniej. Wydaje mi się, że przytulanki pomagają w każdym problemie, nie sądzisz? Nie wiedziałam jego twarzy, ale, a, ale śmieszku nie mogło było nie usłyszeć. W moim pytaniu złapał mnie w talii, uniósł nieco nad podłogą. Ostrożnie, bo spadnę. W żadnym razie. Minutę później niechętnie mnie puścił. Masz rację, poczułem się dużo lepiej. Twoje stosunki z Brianem polepszyły się. Przepraszam, że jestem tak wcześnie. Po prostu musiałam z kimś pogadać. Przyjechałam nieco wcześniej i myślałam, że poczekam na ciebie już na miejscu. Póki się nie zorientowałam się, że, ma, że mamy się spotkać w, w twoim domu. Poczułam na ręce coś chłodnego i wilgotnego. Spojrzałam w dół, dostrzegłam, że sam usiłuje zwrócić na siebie uwagę. Hau! Nie wytrzymałam i zaczęłam go głaskać. Brian poczęstował, przeczesał włosy i starał się ukryć uśmiech. No, przepraszam za to, wygląda dwuznacznie. Roześmieliśmy się razem i poczułam się o wiele lżej. W sumie w domu mi się o wiele łatwiej maluje, nic nie, nie trzeba nic ze sobą nosić. O czym chciałaś pogadać?
Muszę się wygadać. Yy, chcę poprosić o radę, to już nieważne, muszę się wygadać. Wspomnienie niedawnego postępku przyjaciółki sprawiło, że moja złość rosła w momencie geometrycznym. Pewien dość bliski mi człowiek mm, nie umie trzymać języka za zębami. Przez to stałam się pośmiewiskiem i obiektem komentarzy wszystkich w pracy. Rzecz w tym, że już nie jedno raz coś takiego się zdarzyło, ale wszystko to wybaczałam. A teraz nie wytrzymałam i stuknęłam z pięścią w stół tak mocno, że aż zadrżały naczynia. Stąd się biorą tacy niepoprawni ludzie. Ej, ej, ej! Ujął mnie za ramiona, próbując uspokoić. Jestem pewien, że jeśli powiedziałabyś temu człowiekowi to, co o tym myślisz, to już dwadzieścia, ra- dwadzieścia raz pożałował tego, co powiedział. Poza tym, dlaczego się przejmujesz tym, co oni inni o tobie pomyślą? Nie chcę tworzyć niewłaściwego wrażenia na swój temat. <clears throat> Wobec tego staraj się mieć z tym człowiekiem tylko powierzchowny kontakt. No może to jest jakaś ym, opcja? Czyli? Opowiadaj mu tylko o tym, czym nie trudno dzielić się z innymi, o tym, co nie robi ci krzywdy, jeśli ludzie o tym się dowiedzą. Okej. Jak nie starawszy się żartować, widziałam w jego oczach smutek. Co by, co by było, Brian nie mówił o bracie, było widać, że go kocha, że kocha Hodge i ma nadzieję, że wszystko między nimi będzie dobrze. Ale za jaką cenę? Słuchaj, Brian, mam pomysł. Zapomnij o tym, co było. Mam pomysł. Pomogę ci. Położyłam mu rękę na ramieniu. Rozumiem, że to nie moja sprawa. Nie znam wszystkich okoliczności i być może to, co teraz powiem, będzie zbędne. Ale to ja to widzę z boku. Zwrócił się w moją stronę z oczami pełnymi nadziei. Sam dosłownie poczuł emocje swojego pana i starał się nie odchodzić od niego z daleko. Urrr. To co by tam między wami nie było, tobą a bratem, warto o tym jeszcze raz pogadać. No i to jest prawda. Jesteście rodziną, wasi rodzice zginęli, macie tylko siebie. I widzę twoje oczy.